Każdy, kto ma chociaż minimalne pojęcie o polskim prawie dotyczącym broni, wie, że w Polsce pozwolenie na broń jest wydawane do konkretnego celu. I ustawa o broni i amunicji wyróżnia nam 8 takich szczególnych celów, i każdemu z nich się dzisiaj przyjrzymy, a szczególnie omówimy te typy pozwolenia, które są najbardziej dostępne dla zwykłych ludzi. Zapraszam na materiał. Pierwszy cel wymieniony w ustawie jest chyba taki najbardziej intuicyjny, bo jest to ochrona osobista. Paradoksalnie niestety jest to typ pozwolenia, który uzyskać jest stosunkowo trudno. Według ustawy za ważną przyczynę do wydania pozwolenia na broń palną w celów ochrony osobistej jest stałe, realne i ponadprzeciętne zagrożenie życia, zdrowia lub mienia. I ten zapis tak naprawdę powoduje, że to pozwolenie jest ze wszystkich typów najbardziej uznaniowe. To znaczy, że tak naprawdę od organu wydającego, od WPA czy od oddziału żandarmerii wojskowej zależy, czy to pozwolenie dostaniemy, czy nie. No bo niestety żadna instytucja nam nie jest w stanie wydać zaświadczenia, że znajdujemy się w stałym, realnym i ponadprzeciętnym zagrożeniu życia. Dlatego każdy przypadek wniosku o pozwolenie do ochrony osobistej jest rozpatrywany indywidualnie. I niestety, jak praktyka pokazuje, często na niekorzyść osoby ubiegającej się o takie pozwolenie. Teraz, jaką broń możemy posiadać do celów ochrony osobistej? Możemy posiadać broń palną bojową, gazową, alarmową w postaci pistoletów i rewolwerów centralnego zapłonu w kalibrach od 6 mm do 12 mm. Tutaj są też wymienione paralizatory o wartości prądów w obwodzie przekraczającej 10 mA oraz miotacze gazu obezwładniającego, ale tutaj raczej skupimy się na broni palnej. Żeby uzyskać takie pozwolenie, tak jak zresztą to każdego pozwolenia, tam z wyjątkiem sportowego do tego dojdziemy, trzeba zdać egzamin z obsługi danego typu broni, który organizuje policja. I także w przypadku tego pozwolenia, oprócz badań lekarskich, psychologicznych, które przechodzimy przed uzyskaniem każdego rodzaju pozwolenia, musimy także co 5 lat te badania odnawiać. Także podsumowując, pozwolenie do ochrony osobistej, do wad należy na pewno to, że jest trudne do uzyskania, Mamy mały wachlarz broni i też rzadko pozwolenie do ochrony osobistej jest wydawane w ogóle na więcej niż jedną sztukę broni. Rzadko się zdarza, że osoba dostanie do tego celu pozwolenie na więcej niż jedną, maksymalnie dwie sztuki broni. Z zalet tego rodzaju pozwolenia, no na pewno to, że taką broń można nosić załadowaną, ale broń na inne rodzaje pozwoleń też, jak za chwilę do tego dojdziemy, nosić załadowaną można, więc że, tak powiem, jest to w samym zamyśle pozwolenie najbardziej intuicyjne, najbardziej, można powiedzieć, przydatne, praktyczne, ale obwarowane w kontekście zdobycia tego pozwolenia i wachlarzu broni, jaki możemy na to pozwolenie kupić, że tak powiem, jest bardzo restrykcyjne. Przechodzimy do kolejnego typu pozwolenia. Jest to pozwolenie do ochrony osób imienia. Na pozór brzmi dosyć podobnie do pierwszego typu pozwolenia, jak do ochrony osobistej, jednak pozwolenie do ochrony osób imienia tak naprawdę w zamyśle było przeznaczone dla prywatnych firm ochroniarskich, które z racji, że tak powiem, wykonywanej działalności potrzebują broni palnej. I przez wiele lat takie pozwolenia były wydawane właśnie ochroniarzom, ale w ostatnich latach raczej to wszystko idzie w tym kierunku, że, że uzbrojeni pracownicy ochrony nie posiadają jakby prywatnego pozwolenia na prywatną broń, którą mają do pracy, tylko wyrabiają sobie dopuszczenie do posiadania broni i jakby pobierają broń. Przed pracą z magazynu. To jest takie bardzo niszowe pozwolenie, także nie będę się w to za bardzo zagłębiał. I tak jak mówię, obecnie ono jest wydawane w ilości naprawdę dosłownie kilku sztuk rocznie na skalę kraju. Może tak powiem, ochroniarze się przerzucili właśnie na ten system z dopuszczeniami. Dalej mamy broń do celów łowieckich. Tutaj też za długo się raczej nie będę zatrzymywał, no bo raczej nikt, kto wpadnie na pomysł, że chce mieć broń, nie pójdzie specjalnie drogą myśliwską. Jeżeli ktoś chce polować, to, to że tak powiem, przez Polski Związek Łowiecki tam sobie wszystko załatwia. Ale co ciekawe, pozwolenie Łowieckie upoważnia do nabycia broni, która jest dopuszczona do wykonywania polowań na podstawie odrębnych przepisów tam Łowieckich. I w przypadku tego pozwolenia nie ma górnej granicy kalibru. Czyli możemy posiadać broń o kalibrze powyżej 12 mm. Ale z drugiej strony nie możemy posiadać na to pozwolenie broni krótkiej. To znaczy, w tym momencie nie można jej kupić i zarejestrować na pozwolenie łowieckie, bo kilka lat temu był taki okres kilku miesięcy, gdzie do wykonywania polowań dopuszczono do użytku łowieckiego broń krótką i w tym krótkim okresie kilku miesięcy jeżeli jakiś myśliwy kupił sobie jakiegoś na przykład glocka, no to do tej pory może go posiadać. Żeby uzyskać to pozwolenie trzeba mieć prawo do wykonywania polowań i to też jakby na podstawie przepisów tam łowieckich się wszystko odbywa. Przechodzimy do broni do celów sportowych Czyli według mnie do tego pozwolenia, które jest najciekawsze i najbardziej dostępne dla takich zwykłych ludzi, którzy po prostu chcą sobie od czasu do czasu postrzelać. Cytując ustawę, ważną przyczyną do wydania pozwolenia na broń do celów sportowych jest udokumentowane członkostwo w Stowarzyszeniu o Charakterze Strzeleckim, który posiada tam licencję klubową PZSS-u albo, albo ewentualnie innego związku sportowego. Kolejny punkt, czyli posiadanie kwalifikacji sportowych, o których mowa w artykule 10b, tutaj chodzi o patent strzelecki oraz licencji właściwego Polskiego Związku Sportowego. No i tutaj chodzi o tą licencję Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. Choć ostatnio przy tym punkcie jest tutaj dużo dywagacji, czy to na pewno musi być licencja Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego, ale póki co praktyka pokazuje, że jeżeli ktoś chce, że tak powiem, bezboleśnie, bez ciągania się po różnych instytucjach zrobić to pozwolenie, no to uzyskuje sobie tą licencję Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego. I do celów sportowych możemy posiadać broń bocznego zapłonu z lufami gwintowanymi. Swoją drogą bardziej technicznie byłoby to nazwać lufami bruzdowanymi, ale już nie będziemy się czepiać, jakby wiadomo o co chodzi, o kalibrze do 6 mm, czyli te wszystkie, czyli, cała, czyli tak naprawdę broń bocznego zapłonu, kaliber 22 LR szczególnie, broń centralnego zapłonu z lufami gwintowanymi o kalibrze do 12 mm. Broni gładkolufowej oraz przystosowanej do strzelania wyłącznie przy pomocy prochu czarnego. Także naprawdę mamy szeroki wachlarz broni i wypraw jakimś opinią, które niestety jeszcze krążą. W żaden sposób nie jesteśmy ograniczeni na przykład tylko do broni, która od początku przez producenta została zaprojektowana do sportu. Jeżeli znajdziemy jakąś broń, na przykład pistolet, który jest pistoletem centralnego zapłonu z lufą gwintowaną o kalibrze do 12 mm, no to bez problemu możemy taki pistolet posiadać. Nie ma znaczenia, że tak powiemy, jego rodowód. Także wachlarz broni mamy dosyć szeroki, i co jest ważne dla niektórych osób, także broń posiadaną do celów sportowych można nosić załadowaną, o czym też opowiadałem w jednym z poprzednich materiałów, więc to jest na pewno na plus. I co dla mnie osobiście tak naprawdę było bardzo ważne, bez czego tak naprawdę ten kanał by nie powstał, to to, że pozwolenie do celów sportowych. Może być wydane osobom, które ukończyły zaledwie 18 lat, bo generalnie ustawa mówi, że pozwolenie na broń nie może być wydane osobom poniżej 21 roku życia, za wyjątkiem pozwolenia do celów sportowych i pozwolenia do celów łowieckich, z czego ja skorzystałem. Ja wciąż nie mam 21 lat, dlatego ciągle czekam, aż będę mógł sobie zrobić pozwolenie do celów kolekcjonerskich. Czyli tak, zaletą pozwolenia sportowego jest to, że mamy Stosunkowo szeroki wachlarz broni. Możemy broni nosić, co dla niektórych jest dosyć istotne, zwłaszcza przy tym, jak bardzo trudne do uzyskania jest pozwolenie do celów ochrony osobistej. Zaletą jest także to, że w przypadku pozwolenia sportowego nie zdajemy egzaminu na policji, tak jak przy większości typów pozwoleń, ale zdajemy egzamin na patent strzelecki, który z pewnością jest tańszy, bo kosztuje 400 zł. Z tego co wiem, egzamin na policji kosztuje około 1300 zł. I choć ja tego egzaminu na policji nie zdawałem, tylko zdawałem patent strzelecki, to wiele osób mówi, że egzamin na patent jest zdać o wiele łatwiej i jak się spojrzy na wymagania, jakie są stawiane na tych egzaminach, no to faktycznie coś w tym może być. Natomiast minusem pozwolenia do celów sportowych jest to, że, to, że co roku musimy odnawiać licencję zawodniczą. I tak jak mówię, ten punkt w tym momencie jest obiektem dyskusji, no ale póki co praktyka pokazuje jednak, żeby utrzymać to pozwolenie, no to... Trzeba się pogodzić z tym, że przynajmniej raz w roku, jakieś przekazanie, przynajmniej raz w roku należy wziąć udział w zawodach, w których weźmie się udział w ośmiu konkurencjach. To znaczy w całym roku trzeba wziąć udział w ośmiu konkurencjach, ale jeżeli zawody są dobrze zorganizowane, to jesteście w stanie, że tak powiem, wyrobić start do przedłużenia licencji zawodniczej, przyjeżdżając jednego dnia na kilka godzin na zawody. Dalej mamy broń do celów rekonstrukcji historycznych, i to jest pozwolenie na broń, która może być zasilana wyłącznie amunicją ślepą, no bo jest to raczej logiczne, że na rekonstrukcjach historycznych nie strzela się amunicją bojową. Ale co ciekawe, do celów rekonstrukcji historycznej można mieć broń samoczynną. Znaczy wciąż na amunicję ślepą, ale jednak samoczynną. No, a tak jak mówię, tu trzeba być w jakimś stowarzyszeniu, którego celem statutowym jest prowadzenie rekonstrukcji historycznych i mieć zaświadczenie z tego stowarzyszenia, że się w tych rekonstrukcjach bierze udział. Także to też jest bardzo niszowe pozwolenie, ale na pewno dla ludzi zaangażowanych w takie imprezy jest dosyć istotne. Przechodzimy do pozwolenia na broń palną do celów kolekcjonerskich czyli kolejnego, które tak naprawdę w ostatnich latach jest wydawane bardzo często. Pozwolenie do celów kolekcjonerskich, jeśli chodzi o wachlarz broni, tak naprawdę jest najbardziej szerokie ze wszystkich, bo jak czytamy pozwolenie do celów kolekcjonerskich, na no to pozwolenie możemy posiadać broń, o której mowa we wszystkich innych punktach. Tam dalej przepisy regulują, że samoczynne nie możemy posiadać, ale generalnie dopóki broń nie jest samoczynna, no to wszystkie inne rodzaje broni możemy posiadać. Więc tak naprawdę broń palna do celów kolekcjonerskich zawiera w sobie każdą broń, którą możemy posiadać do celów sportowych, ale rozszerza ten wachlarz, na przykład o broń długą o kalibrze powyżej 12 mm, o jakąś broń sygnałową, o jakieś rakietnice, a także na przykład broń gazową, gdyby ktoś coś takiego chciał kolekcjonować. I tutaj też czasami słyszę taką opinię, że broń kolekcjonerska to jest tylko ta broń dawna. Absolutnie nie, jeżeli ktoś ma taką. Ochotę to może kolekcjonować najnowsze modele Glocka i tutaj, że tak powiem, nie ma takich restrykcji. Także zaletą pozwolenia kolekcjonerskiego jest właśnie to, że możemy bardzo dużo typów broni na to pozwolenie posiadać. Żeby uzyskać pozwolenie do celów kolekcjonerskich, wystarczy być członkiem stowarzyszenia o charakterze kolekcjonerskim, zdać egzamin na policji oraz oczywiście przejść badanie lekarskie psychologiczne. Co też może być istotne, pozwolenie kolekcjonerskie jest bardzo atrakcyjne dla... Funkcjonariuszy służb mundurowych, którzy mają w pracy przydzieloną broń służbową, ponieważ oni, jako że są funkcjonariuszami uzbrojonymi, nie muszą już przechodzić dodatkowych badań lekarskich, psychologicznych, bo są, kątem, bo są pod tym kątem sprawdzeni, oraz nie muszą zdawać egzaminów, no bo siłą rzeczy też są z obsługi broni przeszkoleni. Czyli tak naprawdę zaletą, pozwolenia do stylów kolekcjonarskich jest to, że ten wachlarz broni mamy naprawdę bardzo rozbudowany, jest także to, że w porównaniu np. do pozwolenia sportowego nie martwimy się żadnymi zawodami, za żadnymi licencjami, nie musimy opłacać przedłużenia licencji, nic takiego. Wadą jest, wadą jest na pewno to, że pozwolenie do celów kolekcjonerskich wymaga zdania tego właśnie trochę trudniejszego egzaminu na policji, który jest droższy, więc, że tak powiem, koszt uzyskania pozwolenia będzie wyższy niż, niż w przypadku pozwolenia sportowego. Ale jego koszty utrzymania tak naprawdę ogranicza się tylko do opłacenia składki członkowskiej do stowarzyszenia, a już tam stowarzyszenie sobie samo ustala, czy bierze składkę, wiecie, 10 zł czy 600 zł rocznie. No i wadą, znaczy jeżeli dla kogoś to jest ważne, to kolejną wadą jest to, że broni posiadanej do celów kolekcjonerskich nie możemy nosić załadowanej. Musimy także pamiętać, że pozwolenie na broń zawsze dostajemy na konkretną ilość sztuk broni. I tak naprawdę ta ilość sztuk, które zostaną nam przyznane, zależy od widzimy się organu wydającego. W efekcie czego na pozwolenie sportowe tak się utarło, że jest wydawane tak bez problemu 8-10 sztuk broni? Na pozwolenie kolekcjonerskie nie ma problemu, żeby dostać na 30-40. Ale tak jak powiedziałem, do pozwolenia kolekcjonerskiego trzeba zdać ten trudniejszy egzamin. Więc strzelcy, zwłaszcza sportowi, to jest bardzo sprytne środowisko, które umie korzystać z różnych takich prawnych kruczków. Pomyślało sobie, że te 8-10 sztuk do celów sportowych to jest im mało. WPA nie chce dawać więcej. No i co w takiej sytuacji zrobić? No to może sobie dorobić do tego pozwolenia sportowego pozwolenie do celów kolekcjonerskich. No ale do tego pozwolenia do celów kolekcjonerskich to trzeba zdawać ten egzamin, on kosztuje dużo, po co się w to bawić? Więc sportowcy znaleźli taki punkt w ustawie, który mówi, że do egzaminu, o którym mowa w ustępie pierwszym, czyli ten na pozwolenie na broń, zwolnieni są właśnie funkcjonariusze, członkowie Polskiego Związku Łowieckiego w zakresie broni myśliwskiej oraz członkowie Polskiego Związku Strzęstwa Sportowego posiadający licencję. Jeżeli macie pozwolenie sportowe albo występujecie dopiero po pozwolenie sportowe, to macie licencję. Są zwolnieni z egzaminu w zakresie broni sportowej, jeżeli zdali taki egzamin na podstawie odrębnych przepisów. Więc, jeżeli macie patent strzelecki i na jego podstawie wydaną licencję zawodniczą, to jesteście zwolnieni z egzaminu w zakresie broni sportowej. Nie w zakresie broni do celów sportowych, tylko w zakresie broni sportowej. A jak wiadomo, wachlarz broni do celów kolekcjonerskich jest szerszy i zawiera w sobie komplet kategorii broni sportowej. Także, jeżeli wystąpicie o wydanie Wam pozwolenia na broń palną do celów kolekcjonerskich, ale we wniosku zaznaczycie, że chcecie kolekcjonować jedynie broń sportową, to w momencie, jeżeli macie patent, macie licencję, to jesteście zwolnieni z egzaminu. I jako że właśnie bardzo niewiele osób jest zainteresowanych posiadanie na przykład jakiejś rakietnic, broni gazowej, która nam oferuje właśnie pozwolenie kolekcjonerskie, to dobrowolnie okraja sobie ten zakres broni, jaką, jaką może na pozwolenie kolekcjonerskie posiadać, zamykając się tylko do broni sportowej i uzyskuje tak zwane pozwolenie na broń sportową do celów kolekcjonerskich. I jedyną zaletą takiego rozwiązania jest to, że dostajecie po prostu pozwolenie na więcej sztuk broni. I wydaje mi się, że właśnie najwięcej osób w tym momencie tak robi, że robi sobie pozwolenie sportowe. Skoro ma patent, ma licencję, to występuje także o pozwolenie do celów kolekcjonerskich, ale tylko na broń sportową, dzięki czemu ma po prostu do dyspozycji więcej promes i może więcej broni posiadać. Tylko pamiętajcie, że broń sportowa do celów kolekcjonerskich to jest nadal broń do celów kolekcjonerskich i na przykład nosić jej już nie można. No i też ja zawsze bardzo zachęcam, żeby od razu przy okazji pozwolenia sportowego, sportowego do celów kolekcjonerskich, wyrabiać sobie także dopuszczenie do posiadania broni. To jest plus 10 zł, a otwiera Wam także może w przyszłości inne możliwości. Znowu mi się zrymowało. Następnie mamy broń do celów pamiątkowych i jest to tak... I takie pozwolenie możemy sobie wyrobić w przypadku, kiedy broń dostaniemy w spadku, w darowiźnie, albo na przykład, nie wiem, wygramy gdzieś broń. W każdym razie w takiej sytuacji, gdzie myśmy się w zasadzie bronią nie interesowali, ale że tak powiem, z prawnego punktu widzenia prawo jej własności przechodzi na nas, ale żeby, ją ale żeby nią dysponować, no to musimy mieć oczywiście na nią pozwolenie. I w takim przypadku zdajemy egzamin na policji, przechodzimy badania i mamy broń do celów pamiątkowych. I ostatni punkt wymieniony w ustawie jest to broń palna do celów szkoleniowych. Takie pozwolenie możemy wyrobić w momencie, kiedy prowadzimy działalność gospodarczą w zakresie szkoleń strzeleckich i teoretycznie zgodnie z prawem, kiedy mamy uprawnienia prowadzącego strzelanie. Niestety praktyka pokazuje, że WPA nadal często przy tym pozwoleniu chce, żeby przedstawić uprawnienia instruktorskie, co według mnie z przepisów nie wynika, ale wiecie, tu się trzeba zerwać. Ale tak jak mówię, ono jest stosunkowo niedostępne, bo wymaga założenia własnej działalności, więc wydaje mi się, że jest jednak niewiele osób, które specjalnie, żeby mieć pozwolenie na broń, założą firmę tylko po to, żeby mieć podkładkę dla WP, aczkolwiek niektóre osoby, które i tak już prowadzą działalność, po prostu dopisują sobie kod PKD i sobie w ten sposób to pozwolenie uzyskują. Także mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Ja Wam dziękuję, zaglądajcie czasami też na Facebooka, Instagrama. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.